To, to wirus?
Tak.
A co on taki mały?
Bo nie wirus.
Dzień dobry, znajdujemy się na benefisie Grzegorza Bońskiego pięćdziesiąt na pięćset pięćdziesiąt. Jest to...
Dobra. Łukasz jest z Wołomina. Ja jestem z Radzymina, Karol jest z Zagościńca. I z Zagościńca jest właśnie Grzegorz, nasz dzisiejszy jubilat. I on nie tworzył tylko dla Radzymina, ani tylko dla Wołomina, tworzył dla wszystkich. Był generalnie i jest taki pośrodku. Pośrodku jak Karol. Karol też jest z Zagościńca.
Zawsze piękne mundurki i białe kołnierzyki. Więc ja go z tego zapamiętałam. Naprawdę rewelacyjnie recytował.
Słuchajcie, Grzesiek mi tyle numerów nawijał, ja dzisiaj mu też zrobiłem numer. Zamiast flaszki dostanie Ekawit serce.
No ja nie wiem.
Jesteśmy na benefisie Grześka Bońskiego. Grzesiek przedstawił swój krótki, ale bardzo treściwy życiorys, twórczy, pomysły nie z tej ziemi, a przy tym piękne wspomnienia kolegów, koleżanek. Ja osobiście wspominam Grześka bardzo mile. Od ponad czterdziestu lat się znamy, pamiętam obozy harcerskie.
Kim jestem? Obłoczkiem dymu gryzącym w oczy, troszeczkę kopcącym węgielkiem. Już tylko czekam, aż zgasnę. Kim byłem? Szalonym płomieniem, radośnie skaczącym po belkach stropowych wielkiego pożaru. Przybiegli strażacy, dali zimny prysznic. Jak łatwo lać wodę! Zasyczałem. Proszę, nie rozdmuchuj mnie. Nie dokładaj, jeśli nie chcesz się ogrzać. Raczej zadepcz, jak tlącego peta, lub daj spokojnie zgasnąć. Już nie chcę nikogo oparzyć. Dobrze?
Grzegorz jest naszym przyjacielem. Współpracował kiedyś z moim kołem turystycznym Czapury, z oddziałem P T T K w Wołominie, którego byłem prezesem, a teraz od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku współpracuje z Towarzystwem Przyjaciół Radzymina. No jest wybitnym grafikiem, jest wielkim patriotą i stąd te jego rysunki mają wielką treść, nie tylko historyczną, ale i patriotyczną. Wielki ładunek patriotyzmu.
Ułani w dwudziestym roku, oni te swoje przyśpiewki ułańskie śpiewali. Jak na tamte czasy to bardzo sprośne były i frywolne te przyśpiewki. Przecież to byli też młodzi chłopcy, którzy chcieli dowcipkować, a jednocześnie szli na śmierć za ojczyznę. Byli patriotami największej próby.
Ile lat się z Grzesiem znam, nie będę mówił, bo bardzo, bardzo długo. Znamy się z harcerstwa, z hufca Z H P Wołomin. Co o nim powiedzieć? Postać nietuzinkowa to jest raczej za mało powiedziane. Inteligentny, ciekawy, wesoły, dowcipny facet. Całą twórczość tutaj, co było widać, to wydaje mi się, że to jest, nie powiem jedna, która tego wszystkiego, co wyprodukował. Życzę mu kolejnych pięćdziesięciu <laughs> lat twórczej pracy i oby wytrzymał w takiej formie, jaką dzisiaj zaprezentował. Także Grzesiu, wszystkiego najlepszego ode mnie. Dzięki.
Tylu moich serdecznych przyjaciół, znajomych przyszło, że jeszcze o mnie trochę pamiętają. To jest znak, że troszeczkę mnie lubią jeszcze. A ja postaram się im za to odwdzięczyć. Dopóki będę żył, to będę robił.